Witam serdecznie. Tym razem e, jestem w masce, jak widzicie, i e, właśnie przemieszczam się rowerem. Zresztą zawsze jeździłem w masce już od paru lat. E, kupuję specjalne maski z wymiennym filtrem aktywnym, węglowym. No i e, uważam, że to jest świetne zabezpieczenie na dzisiejszą sytuację związaną e, w ogóle z zakażeniem powietrza i z tym, że wszyscy jeżdżą samochodami, które nie spełniają norm. I tutaj no, ja jestem osobą, którą chyba jedna z pierwszych stworzyła petycję pod tytułem Nie dla najbardziej trujących aut w miastach. Tą petycję możecie sobie znaleźć w Google albo na Awazie i po prostu podpisać. Jak zbiorę pięćdziesiąt tysięcy podpisów, to będę ją składał do Ministerstwa Zdrowia. I teraz jest tak, czy osobiście uważam, że maski po pandemii powinny z nami zostać? Otóż no ja nie walczyłem z tym specjalnie wcześniej, żeby komukolwiek, kogokolwiek namawiać do noszenia masek. Po prostu sam pokazywałem swoją postawą, jeżdżąc na rowerze i używając po prostu e, samemu e, maski. Wiele osób zatrzymywało się i pytało się mnie, e, gdzie taką maskę można kupić, bo był dużo, duży problem wcześniej z tymi maskami. No i to było tak, zresztą teraz też ten problem jest, prawda? I jak dobrze wiecie, maski nie były dostępne. Po prostu, no, ciężko było je znaleźć. Może faktycznie tylko na Allegro gdzieś tam jeszcze jakieś maski były. No ale tak ostatecznie sytuacja nie wyglądała ciekawie. Skoro ludzie do mnie podchodzili i pytali się, skąd taką mam maskę, bo ja mam maski w różnych kolorach w zależności od ubrania. Kupowałem je za dwa dolary na eBayu i po prostu te maski, e, mam parę sztuk i je po prostu sobie zmieniam. Czuję się komfortowo przez to, że przynajmniej wiem, że ta ilość pyłów P M dwa i pół i innych, które wpadają mi normalnie do płuc, no jest w jakimś, na jakimś tam poziomie zatrzymana. I teraz no wiadomo, że nie uchronimy się w takim stopniu, jakbyśmy chcieli. To oddychanie też nie jest super komfortowe, aczkolwiek nie jest to takie oddychanie, które powoduje, że mam zapchane nozdrza i na przykład ciężko mi się oddycha, tak jak teraz mówię, słyszycie? W zasadzie no nie ma jakiejś dużej różnicy, może minimalnie jest taki trochę stłumiony głos, prawda? Ale tak naprawdę e, Cieszę się z jednej strony, że mamy tą sytuację, chociaż to jest bardzo tragiczna sytuacja i nie cieszę się oczywiście z tych, no, z tych ludzi, którzy po prostu mają tragiczną sytuację w rodzinach i tak dalej. Naprawdę no, to jest tragedia wielka. Ludzie umierają na tą chorobę i no, jest to wielka tragedia dla całego świata, prawda? Ale z jednej strony trzeba też patrzeć na te pozytywne efekty tego, co może nas e, nauczyć ta sytuacja. Ja uważam, że przede wszystkim Polska będzie miała teraz lepsze zabezpieczenia, jeśli chodzi w ogóle o takie rzeczy jak maski, różne środki ochrony, jeśli chodzi o, o bakterie, walkę z jakimiś bakteriami, z jakimiś właśnie epidemiami. Tego wcześniej nie było. Nie mieliśmy nawet swoich własnych szwalni, które szyły po prostu te maski antysmogowe. Jak wiecie, wszyscy, wszystko było no, zamawiane z Chin, więc ta sytuacja była bardzo patologiczna. Do czego ja namawiam, to do tego, żeby w ogóle generalnie uważam, że maski powinny być, i może tą petycję jeszcze zaktualizuję, yy, powinny być dawane wszystkim osobom, które są chore na jakąś chorobę, grypę taką zakaźną, które, no nie wiem, muszą pójść do sklepu, kupić sobie zakupy. To w Azji jest tak, że te maski są po prostu, zawsze były dawane. Yy, w Japonii na przykład, yy, jak ktoś jest przeziębiony, no to też kupował sobie te maski i nosił, kiedy był przeziębiony. Nie wiem, czy tam lekarz przepisywał, czy nie, ale w każdym bądź razie maski były, były dostępne. Yy, Tutaj takiej sytuacji nie było. Nikt o tym nie myślał. I ja osobiście uważam, że yy, wszyscy Polacy powinni mocno przemyśleć, ci, którzy przemieszczają się pieszo, żeby na co dzień z tymi maskami zostać i zakupić odpowiednie maski wielokrotnego użytku, które są maskami, które będą nas chroniły w ogóle przed wszystkim, co związane jest z polskim powietrzem. Jak wiemy, polskie powietrze jest jedno z najgorszych na świecie. Z najgorszych na świecie, z najbardziej zatrutych. Jesteśmy podobnie w rankingach jak Chiny, jak Indie i niewiele nam brakuje do nich. Więc po prostu nie wyobrażam sobie, żebyście po tym, po tej pandemii olewali ten temat i na przykład dalej swobodnie poruszali się po tych ulicach.